Miło mi, że tak ludzie, wiesz, że, że ludzie wstają i oglądają te moje walki, yy, że, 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 że ten sport M M A, który jest moją pasją, który kocham, yy, staje się taki, wiesz, no, no popularny po prostu.
Champion of the world, the pride of Poland, Jan Błachowicz.
Janek, przede wszystkim wielkie gratulacje. Pierwsza obrona pasa, bardzo fajna walka. Powiedz, jak się czujesz po tej walce, jak z nogą?
Yy, dziękuję. Yy, no jak się czuję? No bardzo dobrze się czuję, walka wygrana, wiesz, pas obroniony, yy, więc tak przypieczętowane to mistrzostwo, więc się czuję no cudownie, wspaniale się czuję, a z nogą wszystko dobrze, tak po zaraz po walce mnie bolała, myślę, że będzie coś jakieś, nie wiem, że tam może coś pstrykło, jakaś kostka pękła, ale yy, na drugi dzień jak się obudziłem, to już wiedziałem, że, że to tylko zbicie i tak myślę, że tydzień, dwa nie będzie śladu w ogóle.
A ty jesteś w grupie tych zawodników, którzy od razu po walce muszą obejrzeć swoją walkę w telewizji, powtórkę jakąś, czy, czy nie śpieszy ci się do tego?
Nie, ja mi się do tego nie śpieszy, zawsze muszę, po, znaczy muszę, od jakiś czas oczekuję i dopiero sobie później na spokojnie, jak już wszystkie te emocje zejdą, żeby sobie, sobie to tak stricte analizacyjnie obejrzeć. Yy, na razie obejrzałem tylko jakiś tam skrót, który gdzieś tam lata po internecie i, i, i tyle.
Podobało ci się?
Yy, tak, podobało mi się, yy, także, także fajnie. Też do mnie dochodzą słuchy, yy, że walka była fajna, yy, że, że ludziom się by tam podobało, że nie było wstydu, więc, więc, więc fajnie.
Bardzo fajna oglądalność na Polsacie Sport. To są już takie liczby, które, które no, mogą z, robić wrażenie. Pojawia się taka kwestia, że ludzie zaczynają wstawać na Błachowicza tak, jak kiedyś wstawali na Andrzeja Gołotę. Czujesz w związku z tym jakąś większą presję?
Yy, wiesz co, presja jest zawsze. Yy, ja sobie umiem z tą presją radzić i znalazłem na to patent i, i wiesz, i, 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 i ja tą presję lubię, bo ja po prostu, po, po prostu potrafię z tej presji, z tych emocji czerpać paliwo. Yy, także fajnie, no i miło mi, że tak ludzie, wiesz, że, że ludzie wstają i oglądają te moje walki, yy, że, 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 że ten sport M M A, który jest moją pasją, który kocham, yy, staje się taki, wiesz, no, no popularny po prostu.
Mamy kilku takich polskich ambasadorów sportu na świecie: Lewandowski, Iga Świątek, Bartosz Zmarzlik, skoczkowie, lekkoatleci. Cieszysz się, że właśnie ty wniosłeś nową dyscyplinę do, do tej dużej popularności, jeśli chodzi o nasz kraj.
To trzeba też nie, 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 nie brał całego sukcesu na siebie, bo, tak, bo, bo, bo nie jestem jedyny, który, który rozpo-, rozpopularyzował tą, tę, tą, tą dyscyplinę w, w, na świe-, w Polsce. Ale miło mi, że jest właśnie, wiesz, że jak jest na przykład jak były nominacje do, do Sportowca Roku, że właśnie mogłem wśród takich gwiazd jak właśnie Iga Świątek czy Robert Lewandowski no, no, no spędzić chwilę.
Myślisz, że możesz być w plebiscycie przeglądu sportowego teraz jeszcze wyżej?
No mam nadzieję, bo pomimo, że w tym, w zeszłym roku byłem siódmy, to z jednej strony to jest fajne, wysokie miejsce, z drugiej strony ta duma sportowca podrażniona, że może być wyżej, no nie? Także, także no głęboko wierzę, że, że dam radę skoczyć jeszcze wyżej, no ale to już też od ludzi zależy, ale skoro te wyniki takie, wiesz, oglądalności są coraz większe, więc może tych głosów będzie też coraz więcej.
Odejdźmy chwilę od sportu. Słyszałem, że jednym z twoich hobby są konsole. Powiedz, na jakich grach potrafisz spędzić całą noc?
Hmm. Znaczy, wiesz co, ja to jestem bardziej pecetowiec, yy, ale konsolę też mam.
Mhm.
Yy, ogólnie jestem graczem. <laughs> Wiesz co, no teraz, teraz, bo jak byłem, byliśmy w, w Vegas, no to właśnie wziąłem laptopa gamingowego, yy, to sobie grałem taką gierkę Rustler, yy, nie wiem, czy dobrze wymawiam tytuł, yy, takie G T A w średniowieczu. Śmieszna, fajna, polecam, bo naprawdę do zabicia czasu, wiesz, taka, no, no, ta, ta, wiesz, no miałem trochę czasu, wiesz, nie wiedziałem też czasami, co z tym, tymi godzinami zrobić, no to giereczka, wiesz, i, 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 i żeby, żeby nie spalać się za bardzo, żeby, żeby, no nie samym chlebem człowiek wyżyje, tak, że trzeba mieć odskocznię, to jest mój sposób, tak, bo to, żeby ten balans znaleźć pomiędzy myśleniem o walce, a, a gdzieś tam wyłączeniem tego mózgu, żeby potem iść na trening, czy na, z taką, wiesz, świeżością i głodem.
To taka odskocznia przed walką, żeby nie myśleć o tej walce? Mhm. Często mówi się, że ojcowie biją mocniej, ty niedawno zostałeś ojcem. Myślisz, że te twoje ciosy miały większą wymowę teraz w walce z Adesanią?
Mm, kurczę, no nie, nie padł na deski, więc, więc yy, troszeczkę szkoda, ale, ale było widać po nim, że czuje, że, że czuje, że, że się cofa, że, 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 że te ciosy robią na nim wrażenie. Takie odniosłem ja wrażenie. <laughs> Także, także fajnie, no wiesz, syn daje mi motywację jeszcze większą, tak, do, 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 do ciężkiej pracy, więc no ja się cieszę.
Ta twoja historia z wisielcem to staje się już popularna na cały świat, bo nawet Adesanya na konferencji prasowej powiedział, że musi, w końcu musi sam znaleźć jakiegoś martwego człowieka w lesie, żeby, żeby mu to szczęście przynosiło.
<laughs> No słuchaj, no tak, tak się wydarzyło i no i tak się, wiesz, gdzieś ten zabobon na mnie działa, więc no i jakaś, wiesz, jakaś historyjka zawsze do opowiedzenia. Ludzie lubią słuchać takich historii, więc, więc fajnie. No,
Ty to przerobiłeś ostatnio jakąś bransoletkę, tak? Masz ją ze sobą, czy nie?
nie, ja ją biorę tylko, wiesz, na, żeby zbyt, żeby, żeby przez przypadek mocy nie straciła, <laughs> tylko na takie ważne wydarzenia w moim życiu, właśnie jak na przykład walka, to wtedy ją miałem, czy, czy, czy właśnie, wiesz, na narodziny syna, czy coś w tym stylu.
Nie.
No jak się coś poważnego, takiego bardzo ważnego dzieje, to wtedy, wtedy biorę ten amulet.
Powiedz mi, mówiłeś po walce od razu, że pół roku przerwy teraz, że teraz musisz ten czas, który rodzina tobie poświęciła, teraz im się zrewanżować. Jakie plany?
No tak, muszę się, to czy muszę, chcę się zrewanżować właśnie mojej narzeczonej, która jest zarazem moją menadżerką, więc ona raz, że przyjęła obowiązki rodzicielskie praktycznie całe na siebie, dwa też wykonywała swoją pracę i, i, i ja tutaj muszę serdecznie za to podziękować, bo zrobiła kawał dobrej roboty, jak zresztą zawsze, nie tylko przy tej walce, ale przy wszystkich. No ale tutaj miała tą dodatkową presję ze względu na, na dzieciaka i, i, i ja mogłem spać, ona nie spała, no bo ja musiałem trenować, więc znała wagę też tego pojedynku. Także Dorotko dziękuję, ja się teraz tobą zajmę. Także, no mówię, no jeszcze, jeszcze parę dni tutaj w Warszawie wykonać te wszystkie obowiązki medialne i później uciekamy najprawdopodobniej na działkę, na jakieś parę dni zaszyć się, zniknąć, a później zobaczymy, może, może gdzieś polecimy, może, może gdzieś jeszcze coś się wymyśli.
Mówiłeś, że wracasz do klatki po minimum pół roku przerwy. Glover Teixeira prawdopodobnie twoim kolejnym rywalem. Czy Czy masz może innego zawodnika, z którym chciałbyś się zmierzyć teraz?
On jest taki jakby głównym moim teraz z rankingu i w ogóle ze wszystkiego wychodzi, że to będzie on. Zobaczymy, tak, czyli tak dziewięćdziesiąt dziewięć procent to będzie on. Yy, czy U F C po, po, pomyśli, wymyśli coś innego. Pytanie, czy on będzie chciał czekać te pół roku, tak? Czy na przykład okej, zawalczy z kimś innym, na przykład noga mu się powinie i się, wiesz, układanka zmieni. Ale nie wydaje mi się, wydaje mi się, że, że poczeka. No zobaczymy, no. Ja też, wiesz, też teraz mówię pół roku, a na przykład za, za miesiąc stwierdzę, kurczę, wiesz co, że już, już chcę, już mnie kusi, ja już bym wrócił do oktagonu. Także zobaczymy.
Przed walką dużo mówiło się, nawet nie tylko przed tą walką, ale przed kilkoma wcześniejszymi, że jesteś mocno tam niedoceniany w U F C, przez, też przez wielu ekspertów i byłych zawodników znakomitych. Teraz po walce to się zaczyna zmieniać. Nawet Cormier widziałem, tam powiedział, że przyznał się do błędu, że, że jednak Janka trzeba doceniać, bo, bo, bo się wszyscy myliliśmy. To nie wiem, jak jest jakaś duma z tego?
No jest, wiesz, no ja to się nie dziwię, no bo gdzieś tam w przeszłości były jakieś tam y, zawirowania z moją karierą, gdzieś tam nie, nie szło to po myśli. Y, no teraz po prostu wszyscy widzą, że, y, że to gdzieś tam były jakieś błędy, których już nie popełniam i, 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 i że na ten szacunek zasługuję. Także fa- fajnie, no fajnie, cieszę się.
Jesteś, jesteś mistrzem U F C, po raz pierwszy udanie obroniłeś pas. Jakie masz marzenia jeszcze?
No jeszcze sportowe.
Sportowe.
Yy, obronić go jeszcze kilka razy i, i zobaczymy, no jest, jest jeszcze waga ciężka. Też my, myślę, ale to jest takie, wiesz, że w perspektywie dwóch, trzech lat, raczej trzech lat, nie, nie, nie prędzej.
Myślisz o ciężkiej?
Yy, także no jeszcze bym chciał, wiesz, obronić go mini, kilka razy minimum, wiesz, i, i jakby yy, gdybym na przykład przechodził do kategorii, do kategorii ciężkiej, to też jako, jako mistrz półciężkiej, a nie, nie, że gdzieś tam już, wiesz, już, już, już straciłem pas, dobra i teraz szukam sobie czegoś nowego. Nie, nie w ten sposób, raczej, żeby jako ten mistrz przejść do, do ciężkiej.
Dziękuję bardzo za rozmowę i powodzenia.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
And still the undisputed U F C.